Ciekawe, ten miecz wygląda jak taka katana. Mam trochę kilofów, no to chyba dzisiaj trzeba iść do kopalni. No ten teksturpak jest fajny, bo jasny. Myślę, czy nie robić takiego odcinka jak ten czasami, że taki po prostu bardziej kopanie i może właśnie spróbujemy w tym odcinku zrobić taki bardziej, że będę sobie kopać i będziecie po prostu sobie patrzeć, jak kopię bez w ogóle mojego dźwięku, tylko z dźwiękiem z gry. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Creeper? <laughs> Ciekawe, ciekawe bardzo. I wszystkie kilofy mi poszły, dobra. No to całkiem spory kawałek już tego wycięliśmy i ja będę wracał, no i oczywiście też kończył odcinek, także to było na tyle. Wiem, że takie krótsze głównie z kopania, ale takie odcinki też są potrzebne. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!